Oddech. Okej, jesteś mistrzem. Naprawdę. Ale może wrócimy do beatboxu. W beatboxie najważniejszy jest oddech. Spróbujcie stworzyć sekwencję dźwięków, wdychając i wydychając powietrze. Z naszych lekcji już wiecie, że dźwięki basowe są idealne do ćwiczeń wydechu. Zróbmy to razem. Rozluźnione usta i wydech tworzący wibracje. Werbel to beat, który można robić na wdechu. Spróbujcie tak. Język dotyka podniebienia. Wdychając powietrze, oderwijcie język, wydając charakterystyczny dźwięk. Skupcie się na oddechu, a dźwięki przyjdą do was same. Tak, to było niezłe. Chyba rośnie ci konkurencja.